Widzowie, wyszło naprawdę fajne S B C z naprawdę fajnymi wymaganiami, więc dzisiaj na pewno będzie szansa trafić coś fajnego. Sporo sosu zostało zarobione, pół miliona ponad na koncie, w kartach jeszcze mam z pół miliona, więc można powiedzieć, że pierwszy milion po dziesięciu dniach, średnio sto koła dziennie od zera. Jeszcze nie mamy nagród za FUT Champions otworzonych i za chwilkę wszystko sobie omówimy. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent taniej, a link do strony macie w opisie. Dobra widzowie, na sam początek możemy wejść na listę transferową. Pokażę wam, co sprzedałem i tak dalej, i tak dalej, żebyście mogli zobaczyć. Na Kolo Muanim jestem dziesięć tysięcy w plecy, bo kupiłem go tylko pod FUT Champions, żeby zagrać składem z Bundesligi, no i wiadomo, no potaniał po tym, jak już zagrałem te mecze. Tonali był z paczki z Totsem, paczkę z Totsem też oczywiście dzisiaj sobie trzaśniemy, ale widzowie, ten A D M, słuchajcie, podrożał naprawdę ładnie. Tutaj wrzucam screena. Nie dość, że wrzuciłem go na grupę handlową, to wrzuciłem za darmochę dla widza, na Discorda dla widzów, do którego link macie w opisie. Można było sobie kupić, można było sobie sprzedać, można było sobie zarobić dziesięć tysięcy na karcie mam przynajmniej, więc naprawdę worth, dobry biznesik. Jeżeli chcecie więcej takich biznesów, to wbijcie na Discorda, czasem coś podrzucę dla widza za frytę, nie będzie to dużo rzeczy, ale czasem coś podrzucę. A jak chcecie sporo takich inwestycji flipów, to na grupę handlową zapraszam, bo widać, że się opłaca i że warto. Dalej mamy Koulibaly'ego, tylko to w ogóle kupiłem za trzydzieści trzy tysiące, więc też prawie dyszka, fajnie. Raspadori nie jest z mojego pierwszego składu, tylko chyba, że go sprzedałem z pierwszego składu, tak B T W. A nie, nie sprzedałem jeszcze tego Raspadoriego, ale no tego kupiłem dosyć drogo, no, no chciałem czymś grać, więc kupiłem akurat do składu mi pasował. Komana kupiłem za dziewiętnaście koła, więc też dobry deal. Felipe Andersona kupiłem za jakieś dwanaście tysięcy, to już w ogóle niesamowity deal. Nkunku za siedemnaście, Kauta za jakieś trzynaście. Jak coś, to nie mogę wam pokazać, za ile kupiłem, tylko muszę powiedzieć po prostu, za ile kupiłem, bo no bo jak klikam y, kupiona za, to nie pokazuję, bo jest sprzedana. Dalej Al Oguriany, na nich jestem w plecy. Za dwadzieścia pięć koła bym je sprzedał, ale no byłem w pracy, nie sprzedałem, jestem w plecy, czasem się zdarza, na nim jakieś drobne zarobiłem, na nim też jakieś drobne, Ruben Dias chyba był z paczki, na nim też jakieś drobne, no i ogólnie jeszcze kilka kart mam, pokażę, za ile kupiłem, proszę bardzo, żeby nie było. Też czasem robię tak po prostu, że kupuję sobie gościa wartego trzydzieści tysięcy, nawet za dwadzieścia dziewięć i wystawiam trzy cztery koła drożej niż stoi, bo i tak te karty z czasem schodzą, no ten Zambo to jest przepłacony, znacznie przepłacony. O, jeszcze kolejnego Gonzaleza sobie wygrałem, proszę bardzo. Jeszcze nawet kolejnego mogę sobie zalicytować, tak nie chcę, żeby mnie ktokolwiek przebił, to dam tyle. On stoi tak mniej więcej czternaście piętnaście tysięcy, więc no, sami widzicie, ładny proficik. Ale dalej, zrobiłem zmiany w składzie, bo tymi srebrnymi obrońcami kompletnie się nie da grać. Kupiłem Hegaziego, tego Faja i tego, tego, Tom, Tom Baktiego. Na początku myślałem, że tylko to z Hegazi jest na obronie i stwierdziłem, że nie będę kupywać, ale jak zobaczyłem, jak ciężko się tym wszystkim gra, to, to kupiłem i zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Ale co do tego S B C, o którym mówiłem, że jest fajne, małe wymagania, to patrzcie, o co mi Tutaj chodzi, to jest to, to, to jest to, to jest to. Jeden z bohaterów Mistrzostw Świata, FUT Fantasy albo Trophy Titans. Tak? Trophy Titans? Trophy Titans. osiem dziewięć plus to jest jeden z pięciu, widzowie. jeden z pięciu, czyli szansa spora i tylko skład osiem pięć i osiem sześć. To na miękko możemy to zrobić. I sobie to zrobimy po meczyku, ale najpierw to chcę paczkę z Totsem. W ogóle dzisiaj nie mam jakoś dużo paczek, bo no, czas trochę goni. Nie miałem za bardzo czasu nabić i tego FUT Champions całego zagrać, więc nagrodę najprawdopodobniej na sto dwadzieścia procent odbierzemy sobie jutro za to FUT Champions. Jeszcze jutro egzamin mam, muszę do Wrocka jechać dwie godziny w jedną stronę na egzamin, więc, więc cztery godziny w pociągu plus sześć albo siedem albo pięć godzin na uczelni, nie wiem na którą pojadę, na którą będzie mi się chciało jechać, więc no jutro prawie cały dzień w plecy, więc chyba to w sumie nawet dobrze wyszło, że nie zdążyłem zagrać, bo mało mi zostało, a kontencik na jutro będzie oj zacny. Jeszcze za ulepszenie codziennego logowania sobie weźmiemy osiem trzy plus piłkarzy dwóch i tam jeszcze było chyba pięć, osiem, osiemdziesiąt plus. To się na dzisiaj przyda, bo mam tylko foder wysoko oceniony, nie mam żadnego foderu osiem trzy, ani osiemdziesiąt dwa, ani już osiemdziesiąt jeden nawet, więc jeszcze informa osiem jeden plus zrobiłem, to sobie klikniemy od razu. Wczoraj zapomniałem i przedwczoraj chyba też, więc dzisiaj zrobiony, nie zapomniałem, ale... No ale osiem jeden tylko. Pamiętajcie również, widzowie, o tym, że filmy są codziennie o trzynastej, więc warto zostawić subskrybera jeszcze z dzwoneczkiem. Nigdy nie mówiłem o dzwoneczku, a dzwoneczek daje to, że na pewno wam film wyskoczy, więc możesz sobie kliknąć subskrybera z dzwonem i będzie wtedy pięknie, fajnie i picobello. A ja otwieram paczkę z totsem, wymiennym oczywiście. W ogóle lubię tą paczkę, polubiłem bardzo, mimo że Mimo że zawsze leci mi syf z tego, nie? Oto jest Javi Galan. Proszę bardzo, dziewięćdziesiąt dwa overalla. No przynajmniej nie najgorszy, nie? Przynajmniej on jest warty dwadzieścia sześć, a nie dwadzieścia tysięcy. Paczka super nano, trzech złotych piłkarzy, wszyscy niewymienni, za, za dziesięć tysięcy. Co to w ogóle jest za paczka? Nie wiem, kto to wymyśla, nie? Żeby takie paczki wrzucać, no za pięćdziesiąt FIFA Pointsów to wiadomo, że się pyli, nie? No to wiadomo, to, to, to tak, ale kto kupuje FIFA Pointsy na tym etapie gry? Dobra, szybki meczyk trzeba kliknąć, może ktoś odda, no trzeba wygrywać. Mamy sześć do zagrania, cztery wypadałoby wygrać na to, żeby mieć dziewięć winów FUT Champions, na trzy, żeby przynajmniej odebrać te, te, te nagrody, jak to się nazywa? Te za, nagrody za zadania, te, tą paczkę dziesięciu piłkarzy osiem pięć plus. Jeszcze na drugim koncie może mi się uda zagrać FUT Champions, bo na drugim koncie to mam fajny składzik i czternaście wygranych może się udać wbić, więc byłyby paczki z wymiennymi totsami, chyba że jej źle napisało nagrody i te paczki są niewymienne, to wtedy trochę słabizna by była. Anderson Talisca, co zrobił? Jak se pobiegł bez niczego, po prostu wbiegł w obronę i ją spenetrował jeden do zera, teraz tylko nie stracić głupio bramek, no ale mamy obrońców lepszych, no tą Baktiv Tot się prawie piłkę Mbappe odebrał, jest plus. Dawaj do Aloguriana, dobre i na banie do Chrisa Rollo, no nie było to zbyt dobre zagranie chyba z mojej strony.
Aha. jeden, jeden. Ale nie wiem w ogóle, czy ja nie mam ustawień przestawianych. No może, może to się uda. I to się udało. Straciłem, odzyskałem, bam, tego typu Ben Ben Sicarios. Niech to się nie kończy. dwa jeden, jedziemy dalej. Hegazi versus Mbappe, no i za darmo. Gdyby to był ten srebrny obrońca, to jestem pewny, że byłby gol albo, albo Grochy jakimś cudem by uratował, ale no te obrona, to obrona na totsie, te tocy na tej obronie naprawdę dużo większą robotę robią niż te srebrne karty, co logiczne. Nie, proszę, no! Dlaczego tak się stało? No i, no i dwa dwa, no. To jest, to jest męczarnia, nie? Ja nawet nie wiem, co mam zrobić. Może zagrać na Alowariana, który mi tu wybiegł. Czemu w lewo kopnął? Jak ja chciałem w prawo kopnąć, na krótki. No, ten Alowarian, zwykły heros jest już aż taki słaby. Ja wiem, że taki etap gry, ale... Ale żeby nie kopał tam, gdzie chce, to, to dosyć ciekawe. Może do... Aha. Może jeszcze przed przerwą Chrisu. Nie, z tego nic nie będzie. No dawaj, bierz ich wszystkich na tą prędkość, al ogór! No, to niezły ogór. Nie wiem, ja naprawdę nie potrafię grać takimi kartami. No, dla mnie po prostu nie da się tym kompletnie grać. Ja nic nie mogę zrobić. Odpaliłem mega super ofensywną taktykę i może z tego coś będzie, ale jak ja widzę, jak ten Taliska biegnie, jak widzę, że tu nikogo nie ma, żeby podać sobie, to... Pff. pięć, pięć, dwa. Wiecie, co ja zrobię po tym meczu, bo wcześniej nie chciałem kupować tych jakby lepszych kart z Arabii Saudyjskiej, bo były, no, przepłacone, bo podrożały właśnie przez to zadanie, a też był mniejszy budżet wtedy, ale po tym meczu to ja chyba serio kupię tego Totsa Romarinho, kupię tego Totsa Taliskę, kupię na... Jezus, jakby to wpadło jeszcze, to... Znaczy i tak nie mamy szansy wygrać, ale no, jakby to wpadło, to byłby już totalny hit, ale wracając, to kupię tego Totsa Romarinho, kupię Totsa Taliskę, kupię, nie wiem, czy nawet nie Informa Ronaldo sobie, te jakieś S P D-ki trzeba będzie pozmieniać, no i no, no zrobię po prostu tyle, żeby wbić te dziewięć winów chociaż za kwalifikację i odebrać te nagrody. No nawet jakbym miał ze sto koła na tych kartach stracić, jakby pospadały, to myślę, że to i tak się opłaca, nie? Dobra, koniec tej męczarni, po tym odcinku serio, pohandluję sobie coś, kupuję te tocy i tymi tocami spróbuję to wygrać, bo tym się serio nie da, no jestem za słaby na to, żeby takimi kartami robić jakieś chore bilanse. No kurde, muszę to wbić, bo brakuje mi foderu do tych ikon, brakuje mi foderu do tego piłkarza podsumowanie, chociaż dwadzieścia dwie godziny na to, ale no i tak bym chciał to zrobić. Może akurat wypadnie Mbappe po tym. Na tego Herosa następnego mi braknie foderu. Ronaldinho w ogóle myślałem, żeby zrobić, bo Ronaldinho to jest najlepszy zawodnik, jaki kiedykolwiek stąpał po tej planecie i nie kłóćcie się ze mną, proszę. Ten Ronaldinho to jest ogólnie drogi biznes, <laughs> bo zobaczcie, że Tutaj trzeba takie oto składy mocarne, trzy i pół miliona. O ty, X P S? P D? Przyznano P D? Co? Co go zrobić, bo uwielbiam Ronaldinho. Wiadomo, że wolałbym Ronaldinho Icon Toty, ale ja jestem takiego zdania, że jak zrobię tego Ronaldinho, to jej specjalnie da mi Ronaldinho Toty, żebym się denerwował, że dostałem Ronaldinho Toty, a zrobiłem specjalnie jego wersję z S B C, nie? Więc może to jest jakiś plan. Pierwszy skład osiem sześć zrobiony, oddajemy tego Reinę, nawet nie był testowany, ale no jakoś nie kwapię się do tego, żeby go stestować. Jakoś mi się nie podoba ten Reina. W ogóle patrzcie to, serio, ja chcę wygrać tymi Saudyjczykami, zrobię wszystko, żeby wygrać, bo moim foderem tutaj może być Lumeka, Lynx, Sorloth, Bravo, Wania to na pewno nie, ale jeszcze może ten Giroud, ewentualnie Bamba, Stoko Ekambim, Cabrera, no Benzemę to wrzucę, Riquelme też może być foderem, ale poza tymi kartami to osiem piątka jest jedna albo dwie, parę takich oto kart i mam samych osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt. Dobra, no coś takiego trzeba oddać. Oddajemy Cabrerę, którym grałem, ale on nie jest jakimś moim bramkarzem pierwszego wyboru. Raczej nie będzie, bo mam plan trochę innego bramkarza kupić. Lub ewentualnie dostanę z ikony, ale mamy pika na koniec z Herosem osiem dziewięć plus, no i jakże mógłbym nie przygotować magicznych zasłaniaczy, które prawdopodobnie źle... A, dobrze są ustawione, bardzo fajnie. Dobra, no to zaczynamy, jedziemy od dołu odsłanianko. O, trafi Titans, to mi się podoba. Fantazy też mi się podoba. Razy dwa fantazy. Jeden mundialowy, jeszcze jeden fantazy może? Dobra, dwa mundialowe. No to jedziemy od mundialowych. Okej, Korer albo Marquez, Kerer są. Dobra, nieważne. Mamy drugiego mundialowego. To będzie Woller. Tu karta nie jest słaba. Na ławeczkę mogłaby się na pewno przydać, ale dalej, Donovan. No właśnie. Jakby tu dało Al Oguriana, to byłbym bardzo zadowolony. No tu mamy Rikena, a w drugim fizyczność, strzelanie, to nie będzie Al Ogurian. Peter Crouch. Peter Crouch. No ale dobra, bierzemy Wollera i teraz pytanie, ile ten Woller w ogóle kosztuje? Czy można powiedzieć, że no... S B C może się nie zwróciło, ale, ale no fajne jest to S B C, można raz dziennie sobie trzasnąć i wiecie. I próbować Ginole trafić, nie? Tego fantazy, bo no sto koła z S B C, a praktycznie foder codziennie jakiś tam wpada za jakieś zadania, czy za jakieś S B C, więc, więc praktycznie za darmo albo prawie za darmo można sobie to codziennie robić. A na dzisiaj, widzowie, to tyle. Mam nadzieję, że taki trochę luźniejszy odcineczek wam się spodobał. Ja zawijam trochę pohandlować jeszcze, kupić jakieś tocy saudyjskie, żeby dobić te cztery winy chociaż tymi Saudyjczykami i... No i widzimy się jutro, jak codziennie o godzinie trzynastej. Trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie.